Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, tak słów kilka o Przenajświętszej Trójcy. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Wszyscy często odmawiamy tę modlitwę. Eks-katolicy, czy to protestanci, czy biblijni chrześcijanie też sobie pewnie e, przypominają te słowa. Moi drodzy, e, wiemy, że Trójca Przenajświętsza jest objawiona w Nowym Testamencie. Mówię to w kontrze do kanału pana Krzysztofa Króla, który nie wierzy w Trójcę, nie wierzy w bóstwo Chrystusa. Panie Krzysztofie, dobrze by było, jakby pan przypomniał, znaczy mnie poinformował, może reszcie przypomniał, kim jest tak naprawdę Duch Święty w teologii biblijnych chrześcijan. Kim on jest? Czy to jest taki duch uuu, do straszenia dzieci, jakiś taki, no, kim czy czym jest, tak? No bo świadkowie Jehowy definiują go jako czynną moc Bożą, prawda? No, Słowo Boże wyraźnie przedstawia nam Ducha Świętego jako Boga odwiecznego i <clears throat> też jest Stworzycielem, tak? Święta Księga Hioba, trzydziesty trzeci rozdział mówi, że pra, wiersz trzeci. Prawe me serce, język mój pod podniebieniem, prawe me serce i mowa, czysta w mych ustach jest mądrość. I mnie też stworzył Duch Boży, tchnienie Wszechmocnego i mnie uczyniło. Już tutaj mamy wzmiankę o stwórczej mocy Ducha Świętego. Uczyńmy obraz na podobieństwo i o, człowieka na obraz i podobieństwo nasze. Duch Boży, który unosi się nad wodami, już Duch Święty jest obecny przy stworzeniu świata. Jest tym, który się unosi. Oczywiście osoba Ducha Świętego nie jest w pełni znana w Starym Testamencie. Objawienie do osoby Ducha Świętego jako osoby bytu boskiego następuje wraz z Chrystusem. Przy chrzcie, kiedy Syn Boży jest, przyjmuje chrzest, Jezus Chrystus, Ojciec odzywa się z nieba, to jest Syn mój umiłowany, i Duch Święty wstępuje w postaci gołębicy. Ale moi drodzy, powróćmy sobie jeszcze do tej kwestii chwały.
Moi kochani, zobaczmy, zwróćmy sobie uwagę na jedną rzecz. W Księdze Izajasza, jak wszyscy dobrze znamy, napisane jest, że Bóg nie odda swojej chwały nikomu. Panie Krzysztofie, pan na pewno zna ten fragment, Świadkowie Jehowy i wszyscy antytrynitarze mówią, że Bóg nie odda mojej, swojej chwały nikomu, prawda, więc jest jeden Bóg i tak dalej. Chwała. Moi drodzy, w liście do Efezjan, w pierwszym rozdziale, wiersz siedemnasty. Proszę w nich, aby Bóg Pana naszego Jezusa Chrystusa, Ojciec chwały, dał wam ducha mądrości i objawienia w głębszym poznaniu Jego samego. Zobaczmy, jak tu jest przedstawiony Ojciec. Ojciec chwały. Pierwszy list do Koryntian, rozdział drugi, wiersz, yy, który to? Ósmy, od siódmego. Lecz głosimy tajemnicę mądrości Bożej, mądrość ukrytą, tę, którą Bóg przed wiekami przeznaczył ku chwale naszej, osiem, tej, której nie pojął żaden z władców tego świata, gdyby ją bowiem pojęli, uwaga, nie ukrzyżowaliby Pana chwały. Wiemy, że ukrzyżowany został Chrystus. A więc Chrystus jest Panem chwały. A więc mamy Ojca chwały, Chrystusa chwały, tak? No bo y, Pan jest, znaczy wiadomo, no Chrystus jest Bogiem, ale tu w tym odniesieniu widzimy już drugą osobę boską, która jest Panem chwały. I list świętego Piotra, który co nam powie? No właśnie. Błogosławieni jesteście, jeżeli złorzeczą wam z powodu imienia Chrystusa, albowiem, uwaga, Duch chwały, Boży Duch na was spoczywa. Widzimy tutaj, moi drodzy, że te odrębne osoby Trójcy Przenajświętszej, Ojciec, Syn i Duch Święty, są osobami chwały. Zwróćmy uwagę, moi drodzy, szczególnie na Pana chwały i Ducha Świętego, tak? No bo Ojciec to już bezsprzecznie jest Bogiem dla wszystkich antytrynitarzy, tak? Natomiast Tu Duch Święty nie jest przedstawiany o Duch Święty w chwale, bo w chwale to był Mojżesz i Eliasz, kiedy Chrystus się przemienił, oni byli w chwale. Natomiast tutaj to wyrażenie Ojciec chwały, Pan chwały w odniesieniu do Chrystusa, Syna Bożego i Duch chwały jednoznacznie wskazuje, że chwała jest własnością, przynależnością każdej z osób boskich. Oni nie są w chwale, że tak powiem, tak jak każdy święty może być w chwale, jest, tylko są i atrybutem ich osoby jest chwała. Ja wiem, może nie, nieporadnie to wyjaśniam, no ale dotykamy tu Trójcy Przenajświętszej, prawda? Więc tutaj no jakoś brak jest tych, tych, tych opisów, ale mam nadzieję, że rozumiecie, co chcę powiedzieć. Oni są panami chwały, duch chwały, nie w chwale, bo Mojżesz też był w chwale, ale nie jest Bogiem, nie jest Mojżeszem chwały. Atrybutem tych osób, właściwością, tą własno, właściwością tych osób jest atrybut chwały. Jeśli Duch Święty nie jest Bogiem i Chrystus ukrzyżowany nie jest Bogiem, to o jakiej chwale jest tutaj mowa, panie Krzysztofie i antytrynitarze? Czy jest boska chwała i chwała i są jeszcze jacyś inni panowie chwały? Nie w chwale, tylko Pan chwały, to czy jest jeszcze jakaś inna chwała poza boską chwałą w niebie? Bo nawet święci, jeśli są w chwale, ale uczestniczą w boskiej chwale, tu jest napisane Pan chwały, Ojciec chwały, prawda? Następnie, moi drodzy, bezsprzecznie, mam nadzieję, zgodzimy się co do tego, że Bóg jest dawcą życia. Tak? No i tutaj, moi drodzy, Dzieje Apostolskie, rozdział trzeci, wiersz piętnasty. Zabiliście dawcę życia. Panie Krzysztofie, jeśli, czy może Chrystus, który nie jest Bogiem według Pana, może być dawcą życia? Albo inaczej, czy ktoś, kto nie jest Bogiem, może być dawcą życia?
No nie. Słowo Boże nie pokazuje nam, że ktoś inny poza Bogiem może być dawcą życia, panie Krzysztofie. Co do Ojca nie będziemy się sprzeczać, wiemy, że jest dawcą życia, ale tutaj mamy zabiliście dawcę życia. Kogo zabili? No Chrystusa, Syna Bożego. Dawca życia, czyli Bóg. Co mówi o Duchu Świętym Słowo Boże? List do Galatów, moi drodzy, rozdział piąty, wiersz dwudziesty piąty. Mając życie od Ducha, do Ducha się też stosujmy. A więc yy, widzimy, yy, drogi panie Krzysztofie, drodzy antytrynitarze, że Syn Boży jest dawcą życia i Duch Święty jest dawcą życia, a wiemy, że dawcą życia jest jedynie Bóg. No, chyba że wykażecie mi w Słowie Bożym, że jest jakiś dawca życia poza Bogiem, to wtedy będziemy dyskutować inaczej. Ale jak ja znam Pismo Święte, to jedynym dawcą życia jest Bóg. A więc skoro Duch Święty daje życie, ukrzyżowany Syn Boży, Jezus Chrystus daje życie i Ojciec daje życie, to co? No właśnie. Mamy Boga jednego w trzech osobach. Ojca, Syna i Ducha Świętego. I każda z tych osób boskich może dawać życie. Zarówno Ojciec, jak i Syn Boży, jak i Duch Święty. Bo są Bogiem nieskończonym, absolutnym, yy, prawda? Każda z tych trzech osób boskich jest w stu procentach w pełni pełnym Bogiem. I obok atrybutu właściwej, właściwej danej osobie, jaką jest chwała, jest też dawanie życia. To nie znaczy, że mamy trzech dawców życia, bo Bóg jest jeden, tak? Bo jest jedna natura boska. Ale każda z tych osób daje życie i mamy tutaj przedstawione, Właśnie, że Duch Święty jest Bogiem, panie Krzysztofie. Jeżeli Duch Święty nie jest Bogiem, jest jakąś siłą, jakimś duchem, jakimś czymś mniejszym od Boga, to czy może dać życie? Tu nie jest napisane, że Bóg daje jakoś życie przez ducha i, i, i nie, święty Paweł pisze, mając życie od kogo? Od ducha. Czyli On daje życie. Tak, Rzymian osiem, jeden, dwa. Życie w Chrystusie Jezusie, to życie świętością, to życie Boże. Jakim jest życie Chrystusa w nas pochodzi od Ducha Świętego. Więc jest Bogiem, panie Rafale, panie Krzysztofie, przepraszam. Tak? Ananiasz i Safira. Dlaczego to szatan zawładnął twoim sercem tak, że skłamaliście Duchowi Świętemu? Jak można skłamać komuś, kto nie jest Bogiem? I później święty Piotr pisze, nie, nie ludziom skłamaliście, ale Bogu. Więc skoro skłamali Duchowi Świętemu, a później święty Piotr pisze, mówi, że skłamaliście Bogu, to znaczy, że Duch Święty jest Bogiem. Jest Bogiem. Czytaliśmy w Hioba, jest, czyni Hioba, jest Stworzycielem, dawca życia, jest duchem chwały, a chwały mej nie oddam nikomu. Tak? Czyli co? Jeżeli wy wierzycie, że tylko Ojciec jest Ojcem chwały i ma swoją chwałę, to dlaczego Duch Święty też jest chwałą? Jest duchem chwały i Syn Boży Jezus Chrystus jest Panem chwały. No bo to są trzy odrębne osoby Trójcy Przenajświętszej. Więc Duch Święty jest duchem chwały, jest dawcą życia. Może na dzisiaj wystarczy, bo nie chcę przedłużać, a o relacjach, panie Krzysztofie, między Ojcem, Synem Bożym i Duchem Świętym, między Duchem Świętym i Ojcem, a Synem Bożym. Słowo Boże też nas poucza, panie Krzysztofie. Są relacje Ducha Świętego z Ojcem, to wewnętrzne poznanie, tak samo jak między Synem Bożym i Duchem Świętym. Panie Krzysztofie, oczekuję odpowiedzi na poprzednie nagranie odnośnie Ducha Świętego. Zobaczmy jeszcze tak, powracając słowem do poprzedniego nagrania. <clears throat> Ta scena nawiedzenia świętej Elżbiety, tej konfrontacji tutaj z antytrynitarzami, e, można powiedzieć tak, e, to są trzy pieczenie na jednym ogniu. Dlaczego? Ponieważ Elżbieta pokazuje nam w sposób przepiękny, protestanci, gdzie jest napisane, gdzie jest napisane. To ja wam mówię, tu jest pokazane konkret, w konkretnej sytuacji, że przyjęcie Maryi, tak jak Elżbieta ją przyjęła, słysząc jej pozdrowienie, wiąże się z napełnieniem Ducha Świętego. Duch Święty napełnia Elżbietę, kiedy ta e, słuch, us, usłyszała pozdrowienia Maryi, tak? Więc jeżeli my przyjmujemy Maryję, to też Duch Święty nas napełnia, bo tam, gdzie jest ona, tam jest i Duch Święty. I przynosi Syna Bożego. Wy mówicie, o przyjmujecie Maryję, no to macie diabły. No nie, święta Elżbieta nie została opętana, ona została napełniona Duchem Świętym. A więc mamy tutaj tą pierwszą prawdę, że tam, gdzie jest Dziewica Maryja, tam jest Duch Święty i Syn Boży, którego jest nosicielką. Następnie słowa Matka Pana mojego przychodzi do mnie, daje nam, yy, wprowadza nas w tajemnicę dwóch dogmatów, a mianowicie boskiego macierzyństwa Najświętszej Maryi Panny. Chyba że mi powiecie, że ten Pan jest takim Panem, który nie jest Bogiem. No to wtedy Duch Święty by się pomylił. Tak? I drugi dogmat właśnie o tym, że o bóstwie macie, o boskości Chrystusa. Że, syn, że, że Jezus jest Bogiem, prawda? Więc mamy tutaj trzy. Bóstwo Chrystusa, że jest Panem, Maryja, że jest Matką Pana, czyli Matką Boga, i Maryja, przyjmując Maryję, przyjmujemy Ducha Świętego, który jest jej oblubieńcem. Tak? Ona jest oblubienicą Ducha Świętego. Prawda? No właśnie, więc y, trzeba troszkę inaczej czytać. Nie tak po łebkach, tylko wejść trochę w Słowo Boże. Zatrzymać się na określeniach. Duch chwały, Ojciec chwały, Duch dawca życia. No to skoro jest dawcą, to znaczy, że życia, to znaczy, że jest Bogiem. Słowo Boże nie pokazuje nam innego dawcy życia, który nie jest Bogiem. Więc nie będę przeciągał, więcej sobie będziemy mówić. No, czekam tutaj na yy, nagranie pana Krzysztofa, jeśli zechce się ustosunkować, jak nie, będziemy sobie ciągli dalej to, co mówi przeciwko Kościołowi katolickiemu w, swoim w swoich nagraniach sprzed tygodnia i w tym nagraniu, które rzucił yy, wczoraj. No, powtarza się tam, pewne rzeczy się powtarzają, ale sobie przejdziemy, yy, bo pewne rzeczy są po prostu aż niedorzecznie niedorzeczne. Pozdrawiam.